Zaprezentujemy w tej chwili Państwu próbniki, które są używane. Na samym początku jest to próbnik, który jest wykorzystywany do gruntów suchych. Dopóki nie mamy wody w gruncie, używamy tego typu próbnika. Wkładamy go do rury zakończonej tego typu nożem. Na końcu tego próbnika od razu wbudowany jest urywak, który przytrzymuje nam grunt przed wysunięciem. Po to, żeby nie wyciągać całego wbitego przewodu wiertniczego, stosowane są rury wewnętrzne do tego typu próbnik, do tego typu rur i to jest rura wewnętrzna. Jak Państwo widzą, ten próbnik ma taki otwór, który na taki zatrzask jest wkładany na rurę wewnętrzną. Następnie jest to wkładane w przewód wiertniczy nasz i opuszczane do otworu. Jak dokręcimy kolejną żerdź do naszego tutaj elementu, nie będę tego w tej chwili pokazywał, potem jak chłopcy zaczną opuszczać, zobaczą Państwo na filmiku, jak to wygląda. Jest poprzez kowadło wbijany ten próbnik, to jest nasze kowadło, przez to kowadło jest wbijany cały przewód w ziemię, ale dokąd jest sucho, możemy ten próbnik wyciągnąć sobie środkiem przewodu wiertniczego. Nie musimy wy- wyciągać całego przewodu.